Szukając ciągnika w przedziale mocy od osiemdziesięciu do stu koni, który sprawdzałby się idealnie zarówno w obejściu, współpracując z turem lub paszowozem, a także dawałby sobie świetnie radę w cięższych pracach polowych, trudno nie natknąć się podczas przeglądania ofert dealerów na Agrofarma z serii czterysta. Produkowany od dwa tysiące ósmego roku ciągnik o kompaktowej, zwartej budowie, małym promieniu skrętu i silnikowi, który według specyfikacji jest bardzo oszczędny, budzi wśród rolników spore oczekiwania. W modelu czterysta dwadzieścia G S, który mam dziś przyjemność prezentować, znajdziemy jednostkę napędową Deutza o pojemności czterech tysięcy trzydziestu ośmiu centymetrów sześciennych i czterech cylindrach. Silnik dozbrojony został w turbinę i intercooler, dzięki czemu mamy do dyspozycji dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Za przeniesienie napędu na koła w tym egzemplarzu odpowiada skrzynia z czterdziestoma przełożeniami do przodu, a dzięki rewersowi elektrohydraulicznemu mamy tyle samo przełożeń do jazdy w tył. Rewers dodatkowo ma regulację czułości, co pozwala operatorowi na komfortową i przyjemną pracę na przykład z ładowaczem czołowym. Skrzynia posiada również dwa zakresy pracy pod obciążeniem oraz superreduktor. Jak na ciągnik o tych gabarytach hydraulika wydaje się stosunkowo mocna. Pompa o wydajności pięćdziesięciu sześciu litrów na minutę wraz z tylnym podnośnikiem o udźwigu pięciu tysięcy stu kilogramów daje ogromne możliwości do wykorzystania ciągnika w gospodarstwie. Trzy pary szybkozłączy sterowanych elektrohydraulicznie są tu jak wisienka na torcie. Ciągnik może być wyposażony w takie prędkości wałka W O M jak pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco, tysiąc i tysiąc Eco z możliwością wyboru dwóch z nich. Masa własna to około czterech tysięcy kilogramów bez obciążników. Suche dane przedstawione na papierze wyglądają dość obiecująco. Ciekawe, co ma do powiedzenia jeden z użytkowników tych ciągników. Zapraszam do wysłuchania AgroOpinii.
Ciągnik Deutz Fahr Agrofarm czterysta dwadzieścia G S został zakupiony do gospodarstwa w dwa tysiące dziesiątym roku, w sierpniu, pod koniec żniw. Od tej pory przepracował tysiąc osiemset dziesięć motogodzin, z czego w pierwszym roku prawie tysiąc trzysta, także dosyć sporo. Ciągnik współpracował z kosiarką boczną Novocat dwieście sześćdziesiąt pięć, z przetrząsarką Hit pięćset czterdzieści N, z Zgrabiarką karuzelową Eurotop czterysta dwadzieścia jeden N, Tytan trzynaście, Łuk Kverneland A B sto, prasa rolująca Poettinger Roll Profi. No teraz w tej chwili opryskiwacz doszedł, prawda? Pilmet tysiąc dwieście piętnaście plus, z tym też sobie śmiga. Bez wątpienia na jeden z większych plusów to jest skrętność, zwrotność tego ciągnika, kąt skrętu jest niewiele większy od C trzysta trzydzieści. Przede wszystkim przy ładowaczu czołowym, no to szyberdach, który jest bardzo ważny. Ma zwiększony udźwig tylniego podnośnika do pięciu tysięcy czterystu. Widoczność jest bardzo dobra, bo nie ma słupków bocznych. Co prawda szyby są bardzo drogie, <laughs> ale, ale, ale za to widoczność jest kapitalna, prawda? Mamy otwieraną przednią szybę, także jeśli nie mamy ładowacza, bo ładowacz trzyma, ale jeśli nie mamy ładowacza, to możemy sobie otworzyć przednią szybę. Też jest fajny bajer. Z dodatkowego wyposażenia ciągnik posiada oczywiście no, inwersor, bo to nie jest standard. Yy, zwiększony udźwig podnośnika, tak jak mówiłem. Yy, szyberdach, no oczywiście klimatyzacja, no to tam takie rzeczy. Półbiegi, no właściwie to półbieg, no bo to jest tylko jeden. Ładowacz jest polskiej firmy Agromasz, model E sto sześć A. Udźwig, pod, udźwig maksymalny to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilogramów. W opcji miał e, dołożoną dłuższą ramę, żeby wyżej podnosił. Jest amortyzacja na dobicie i odbicie. To jest bardzo ważne. Jest zestalony z ciągnikiem ramą pod spodem, także nie jest tylko tak, że jest przykręcony tutaj z, przy, przy przedniej osi gdzieś tam przykręcony, tylko go dźwiga cały ciągnik ciężar, prawda? Także tutaj to jest bardzo dobrze. Komfort w kabinie może nie należy do najwyższych, tam poziom dźwięku jest dosyć znaczny, ale jest klimatyzacja, radio działa bardzo dobrze, także nie ma problemu przy dłuższych pracach też można porobić, a się nie narobić. Fotel amortyzowany tylko i wyłącznie jest na sprężynach. Wersja z pneumatycznym fotelem jest dostępna oczywiście za dopłatą lub w wersji Profiline lub T T V. Fotel dla pasażera też jest za dopłatą, o czym, o czym nie wiedziałem niestety. Myślałem, że to standard. <laughs> Silnik ma moc dziewięćdziesiąt dziewięć koni na papierze. Szczerze mówiąc, yy, jeśli chodzi o realną moc, może nie jest tak to bardzo odczuwalne, ale do tej pory spisywał się dobrze, we wszystkim starczało, jeśli było ciężej, to po prostu się robiło to wolniej. Jeśli chodzi o spalanie ciągnika, to jest zadowalające, może nie idealne, ale zadowalające. Nie jest, może zależy wiadomo co się robi i w jaki sposób się robi, bo to też jest ważne. Sporo zależy od operatora. Przy ładowaczu, ładowanie obornika, tylko takie prykanie maksymalnie tam sobie tysiąc sto obrotów, prawda? To jest spalanie rzędu cztery i pół do pięciu litrów maksymalnie, to, to tak jest dużo. Jeśli chodzi o kosiarkę, to na hektar gdzieś w granicach dwóch i pół litra, bo kosiarka jest wydajna. W prasie gdzieś w granicach ośmiu litrów na godzinę. Agregat uprawowo-siewny, bez siewnika, sam agregat Kongskilde Vabrio Max wyniósł mnie spalanie siedem przecinek dwa litra. Na godzinę, oczywiście w godzinę tych hektarów zrobiłem troszeczkę więcej, jak, jak jeden. Także myślę, że umiarkowany ma apetyt na spalanie, na paliwko. Oczywiście jeśli go w transporcie przyciśniemy powyżej dwóch tysięcy obrotów, to fryknie tyle co sześciogarowy ciągnik, to jest normalne. No ale staramy się jeździć w miarę oszczędnie, nie ma problemu. Minusem tego ciągnika bez wątpienia są dosyć drogie podzespoły. Co mnie wkurwia w tym ciągniku, nieraz na zimno troszeczkę szarpie. Nie wiem czemu. Przy ruszaniu po prostu jest te, czuć te szarpnięcie, gdy się rozgrzeje, tego już nie ma, ale przydałoby się do, bez wątpienia do minusów jeszcze z jeden półbieg. To jest bardzo wygodne, mniej redukowania i nie mordujemy tak sprzęgła skrzyni. Mieliśmy tutaj przypadek nieprzyjemny z inwersorem po, żeby nie skłamać, tysiąca stu motogodzinach niecałych. Ciągnik odmówił posłuszeństwa, zaprowadziliśmy go na serwis do Płońska firmy Rolmech. Zdiagnozowali wadę fabryczną inwersora, to było kilka modeli tutaj w samym Płońsku było naprawianych już na to, także tutaj nie, nie, nie z naszej winy po prostu yy, źle złożony było w fabryce. Yy, tutaj dealer stanął na wysokości zadania, bo naprawa została wykonana w sposób profesjonalny oraz no, praktycznie rzecz biorąc bezpłatny dla nas, my tutaj żadnych kosztów żeśmy nie ponieśli.